Hej siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku naszej przygody z FM 2020 karierą FC Kaiserslautern, a więc tak, dobrze widzicie, nie jesteśmy tam, gdzie mieliśmy być w tym odcinku. Już wam powiem dlaczego, ale najpierw zobaczmy, co się wydarzyło. Zagraliśmy tylko jeden mecz ligowy z Würzburgiem, wygraliśmy go 4-0, to był mecz w domu, oczywiście ligowy, no i strzeliliśmy 4 bramki, tak więc Bjarnason, Rüsser, Herscher oraz Fechner. Tak więc czterech zawodników po jednym golu. I zagraliśmy jeszcze sobie mecz towarzyski tutaj w przerwie reprezentacyjnej. Wracamy na tutaj dwa spotkania ze Zwickau oraz z 1860 Munich. A w następnym odcinku zagramy sobie tutaj Puchar Niemiec oraz Uerdingen, czyli następny odcinek będzie tym odcinkiem, nie? <clears throat> I dlaczego? Dlatego, moi drodzy, ponieważ i Zwickau, i Munich są bardzo wysoko tutaj w tabeli, dlatego nie chciałem, żeby ominęły Was emocje, chciałem Wam ten mecz pokazać. Też ze względu dlatego, że to są ważne mecze w konsekwencji całego sezonu i całej naszej ligi. No i teraz tak, Zwickau w tym momencie jest na trzecim miejscu, czyli jesteśmy no ex aequo na tym samym drugim miejscu z tą drużyną, a Munich jest tutaj tylko 4 punkty niżej, tak więc to mogą być bardzo emocjonujące, bardzo fajne mecze, tak więc KaSsi myśli o Was i nie chcę, żebyście ominęli takie ciekawe spotkania. Tak więc ja już tutaj jestem przygotowany, no za dużo nie ma do pokazywania, bo tutaj tylko jeden mecz zagrałem pomiędzy odcinkami. No i już składzik mam tutaj przygotowany, tak więc raczej bez żadnych udziwnień. Tutaj Gottwald za Bachmana, też dlatego, że dobrze spisuje się na treningach, ale jednak Bachman dużo częściej występuje na środku naszej obrony, ale w tym momencie Bachman 7,90, a Gottwald 8,15. Zobaczcie w ogóle jak trenują nasi zawodnicy z pierwszego składu i z rezerw, bo do rezerw też wystawiam najlepiej trenujących zawodników. Reszta, mam taki tutaj styl w tej karierze, że po prostu każdy zawodnik, który nie łapie się na ławkę, jest automatycznie tutaj dostępny do rezerw, do naszego drugiego zespołu. I tutaj też ustawiłem sobie to co tydzień mecze towarzyskie naszych rezerw, ponieważ oni w żadnej lidze nie występują. Dobra, czyli tak pokrótce: Spahic, Schad, Kraus, Gottwald, Sternberg, Hemlein, Fechner, Bergman, Herscher, Rüsser, Bjarnason. A Zwickau dzisiaj występuje w formacji 4-4-2 i w składzie Brinkis, Godinho, Hechne, Handke, Hertel, Bikel, Wimmer, Reinhardt, Viteritti, Huth oraz König. No zobaczmy, pierwsza akcja już w drugiej minucie. Bjarnason.
Nie utrzymał się przy piłce. Wimmer. Godinho. No myślę, że jak na razie w tym sezonie to jest chyba najlepsza drużyna, z którą przyszło nam się mierzyć. Dlatego bardzo chętnie zobaczę te widowisko. Mam nadzieję, że będzie dużo akcji, będzie dużo dobrej gry, dużo strzałów. Ryser, piękne przyjęcie piłki. Ryser w dryblingu radzi sobie, jest dośrodkowanie tutaj na lewe skrzydło. Hersier zamyka akcję z lewej strony. No i wybijają nam piłkę. Sternberg. Gottwald. Tutaj długa piłka na Rysera. Uwaga, Ryser w polu karnym, ale bomba, jaka akcja, jaki strzał, jakie wykończenie. I bramka na 1-0. No niesamowita bramka Rysera. Gottwalda trzeba tutaj pochwalić za tą asystę, naprawdę no niesamowita. Stał zawodnik zaraz przed nim, a ten jak wymierzył i z woleja. Jest brameczka 1-0. 16 minuta spotkania i zobaczmy tą akcję. W ogóle tak niby tutaj graficznie ten FM miał się zmienić, nie? A nawet trawa nie zmienia koloru podczas deszczu, widzę. Dobra, zobaczmy. Ryser znów w polu karnym. Co wymyśli? Podanie do Bjarnasona, nie? Hersier znów zamknął akcję, ale strzał obroniony przez bramkarza Zwickau. No i Brinkis od wznowienia gry. W tym momencie jesteśmy na pierwszym miejscu. Ale na razie nie ma co kalkulować, trzeba patrzeć na to, co się dzieje na boisku. Sternberg, ale piła do Bjarnasona, Bjarnason sam na sami. Bjarnason niestety nie wykorzystał swojej bardzo dogodnej sytuacji. Zobaczmy akcję Viteritti, będzie wrzucał piłkę, uwaga! I dobrze, dobrze, bo już straciliśmy w tym sezonie kilka takich bramek. Tak więc cieszę się, że tym razem jednak było inaczej. No mamy już końcówkę pierwszej połowy. Zobaczmy, czy uda nam się wyjść z niej dalej prowadząc. Bikel w polu karnym, ale świetnie. Świetnie Sternberg, nasz lewy obrońca, Bjarnason, ale tutaj piła, ale chyba był spalony. Chociaż jeszcze Ryser, Ryser oddaje strzał spoza pola karnego, ale nad poprzeczką. No i koniec pierwszej połowy, a więc prowadzimy 1-0. Zwickau oddało tylko dwa strzały i to jeszcze niecelne. Przewaga w posiadaniu piłki. Tak więc myślę, że jak na razie idzie nam dobrze, chociaż stać nas na więcej. Jedna sytuacja Bjarnasona. Hersier niecelnie, Szat tak samo i Fechner z dwoma błędami, ale myślę, że jednak w szatni im tutaj powiemy, żeby się nie dekoncentrowali. To praktycznie zawsze działa. A tutaj Bergman zestresowany, tak więc postaramy się to ogarnąć. Asertywny, nie grałeś źle, dalej zestresowany. No trudno. Bjarnason, ostrożnie, jestem niezadowolony. No i pięknie działa. I jeszcze tutaj Hemlane, też w sumie jestem niezadowolony, <clears throat> bo to są zawodnicy, którzy No Hemley szczególnie, którzy potrafią tutaj notorycznie ładować czy bramy, czy asysty. No a Bjarnason przecież który to już mecz, kiedy no nie wykorzystuje swoich dogodnych sytuacji. 47 minuta. Ja tutaj szukam Uerdingen, ale widzę, że oni chyba dzisiaj nie grają. Dobra, zobaczmy tę akcję. Spahić. Jest piłka na Rysera. A tutaj dojdzie do tej piłki Hersier. Bardzo ładnie, Hersier. Jest dośrodkowanie, a myślałem, że tutaj jednak do Hemleina. Szat. Ależ piłkę oddaje Hersierowi, ale ten, no niestety, bardzo niecelnie. I Brinkis. 48 minuta. No, Zwickau tutaj kompletnie nie wyglądają na tą drużynę, która no, w tym momencie ma trzecie miejsce, chociaż zobaczmy, Hut. No, nasz zawodnik Hut, czy nasz ukarze? Nie, nie ukarał. Spahić bardzo ładnie się spisuje. 54 minuta tego spotkania, cały czas prowadzimy 1-0. Mamy bardzo dobrą kondycję, świetne ogranie. Szat z prawej strony, dośrodkowanie, Hersier znowu tym razem z woleja, tak jest, Hersier, trzecia bramka w tym sezonie, Szat, kolejna asysta. Kolejna, na pewno ma kilka asyst i chyba będzie blisko Bergmana w ilości asyst największej w naszym klubie w tym sezonie. Jeszcze raz zobaczmy perfekcyjne dogranie i bardzo precyzyjny strzał. 56 minuta od autu Zwickau. Hartel. No, bardzo przyjemniej będzie nam się grało z wynikiem 2-0, chociaż jak wiemy bardzo dobrze z historii piłki nożnej i nie tylko, to jest bardzo niebezpieczny wynik. Trzeba uważać. Bjarnason. Hersier. No tutaj lewą stroną mogliśmy go puścić, ale dobra, Hersier w dryblingu. Bjarnason tutaj piękne zagranie do Sternberga. Sternberg jest dośrodkowanie. Jeszcze Bergman. Szkoda, że nie oddawał tutaj strzału, ale za to Bjarnason wykorzystuje swoją okazję i Bergman z asystą. A więc odskakuje Szadowi. Będą tutaj, no bardzo możliwe, że będą sobie walczyć o taką klubową najlepszą postać, która asystuje, najlepszego asystenta, i Bjarnason no, lewą nogą wykorzystał w krótki róg bardzo ładnie 3-0. 68 minuta, jedna z niewielu akcji Zwickau. Bikel na prawej stronie, tutaj dwóch naszych od razu przy nim, jest zagranie i Viteritti, bardzo bliski strzelenia pierwszego gola w tym spotkaniu. No Spahić, który to dopiero drugi strzał, który wybronił, ale dwa dosyć ciężkie strzały miał Spahić w tym meczu. Mamy akcję, 84 minuta, no już coraz mniej czasu. Ucieka nawet remis Zwickau, ale to bardzo dobrze dla nas. Liczą się oczywiście 3 punkty w tym meczu. Bjarnason! No ale No i jedna z ostatnich akcji już w tym meczu, 88 minuta. Przerzut na prawą stronę, Hemlein. Wycofanie piłki Kraus. Ależ te przerzuty, naprawdę, naprawdę grubo. Tam widziałem po grupce na fejsie, że też wam tak przerzucają z jednej na drugą stronę, tak więc no nie wiem dokładnie, co tam w skrypcie się pozmieniało, ale wiem, że przemodelowali całkowicie krycie, żeby już nie zdarzały się tak często killer taktyki, ale już tam widziałem po czy SI Forum, czy właśnie grupce, że już jako takie killer taktyki w cudzysłowie już powstały. Zobaczmy, Hood. Czy tym razem to wykorzysta? No niestety, niestety nie mówię niestety, bo to jest nasz zawodnik i tam przy stanie 3-0, jakby sobie strzelił jedną bramkę, tak naprawdę nic by się nie stało. Zagranie bramkarza, głowa, głowa, Fechner. Bergman. Wycofanie, Szat. No już nasi bardzo spokojni, rozgrywają sobie piłkę. Już nigdzie nas nie goni, a tutaj Ryser. No i nie wykorzystał tego. No naprawdę Ryser. Ja nie wiem, czy on myślał, czy był na spalonym i dlatego tak słabo wykorzystał, ale to powinna być chyba 10. już bramka Rysera w tym sezonie. Bergman, dośrodkowanie. No i dobra, panie sędzio, kończymy ten mecz. Już wiadomo, kto wygrał, kto zdobywa punkty, a kto jedzie do domu przegrany. Koniec meczu. Oficjalnie 3 punkty jadą z Kaiserslautern do domu. I teraz tak, najlepszy u nas Bjarnason. To on będzie MVP tego spotkania. Najgorszy Spahić, ale mi podobało się to, co pokazał Spahić. Gottwald po raz 25 rozegrał mecz ligowy w barwach naszego klubu i Hemlein w karierze po raz 325. Jeszcze sobie sprawdźmy analizę, no bo bez tego nie może być. Same plusy, wyszliśmy tutaj naprawdę bardzo dobrze w drugiej połowie. No i bramki Hersiera, Rysera, Bjarnasona, tutaj asysta Bergmana, asysta Szada. Jest dobrze. Bergman w ogóle też 4 kluczowe podania. Super. Z wielką ochotą chciałbym Wam przedstawić jedenastkę poprzedniej kolejki, a więc mamy 5 naszych zawodników, 2 środkowych obrońców, Gottwald, Kraus, prawy Schad, Bergman na OPS-u i Bjarnason na szpicy. I kolejna miła informacja. Po raz pierwszy dostałem taką informację, że któryś z naszych poczynił znaczące postępy na treningach, tak więc zobaczmy jak bardzo. I jest to Gino Fechner. No zobaczmy, w tym momencie 3 gwiazdkowe umiejętności, ale widzę, że tutaj kilka poszybowało w górę. Zobaczmy ten rozwój, postępy. Proszę bardzo, jak to poszybowało tutaj z 3 gwiazdek na 3 gwiazdki, ale zobaczcie, jest rozwój od sierpnia do teraz października. Naprawdę widoczny rozwój tego zawodnika.
No i przyszedł czas na rozpoczęcie drugiego spotkania. Zaczynamy od zapowiedzi tego meczu, a więc jesteśmy zdecydowanym faworytem 1,33, aż 8-1 płacą na zwycięstwo Munichu. I jesteśmy w tym momencie na pierwszym miejscu, a więc liderujemy sobie w tej lidze, dlatego że Uerdingen w poprzedniej kolejce tutaj zremisowali z rezerwami Bayernu Monachium, tak więc zrównali się z nami punktami, my mamy lepszą różnicę bramek. Zwickau przegrało swój mecz w 14. kolejce, tak więc już nam tutaj już odskoczyliśmy im na 3 punkty, mamy szansę na 6 punktów. No i skład tutaj nic się nie zmieniło z poprzednim meczem, tak więc od razu zaczynamy. I w składzie naszego przeciwnika dzisiaj Bonmann, Berzel, Rieder, Kalsen-Bracker, Steinhardt, Erdmann, Kindsvater, Ekwan, Bekiroglu, Moll, Nyte, Owusu. No i pierwsza akcja dopiero w 28 minucie. Dzisiaj też gra Uerdingen z Magdeburgiem, więc to też jest bardzo ważny mecz dla nas i najlepiej jakby skończył się remisem. Ale tutaj skupmy się na naszym meczu. Fechner stracił piłkę, Moll, Bekiroglu. No panowie, teraz szybki odbiór by się przydał. Kindsvater. Zagrają do bramkarza, no i gnieć go tutaj Ryser. Chociaż nie mamy ustawionego tego w taktyce, tak więc nie wiem, czego ja oczekuję. Stenberg. No i dobre wybicie. Najważniejsze, że nie pod nogi rywala. Ale Gottwald źle wybija i Owusu, uwaga, Owusu w polu karnym. Dobrze, niecelnie strzela. 37 minuta, Munich przy piłce. Stenberg. Herscher. Bergman tutaj do środka, Kraus. Ładnie, bardzo ładnie panowie, z pierwszej piłki teraz sobie zagraliśmy, ale to i tak nie pomogło nam wyprzedzić tutaj zawodników drużyny przeciwnej. Bergman, już jesteśmy na połowie Munichu, Hemlein. Hemlein, dośrodkowanie, Bjarnason, Herscher! Po rękach bramkarza tylko na rzut rożny. Bergman. Jest dośrodkowanie, tutaj jest Ryser, ale przegrał głowę. Jeszcze strzał i znów Herscher. No ale znów strzał obroniony i tylko rzut rożny, już czwarty w tym meczu. A więc czwarty rożny po czwartym celnym strzale. Ryser! I kolejny celny strzał obroniony i kolejny rożny. Bergman z drugiej strony tym razem, ale to była najgorsza egzekucja, chociaż jeszcze celny strzał, ale tym razem wyłapany przez Bonmana. I kończymy pierwszą połowę. Przeważamy jak zwykle 8 strzałów, 6 celnych, ale żadnej bramki, tylko jeden niecelny strzał Munichu. Herscher u nas najlepszy, najsłabszy Schad, ale ja Schada lubię, Schada zostawiamy. Podsumowanie, czyli Schad bez celnego dośrodkowania, tak samo jak Herscher, Bjarnason oczywiście bez sytuacji, ale 75% wygranych główek i po dwa błędy Bergman z Fechnerem.
No tutaj jest kilka rzeczy do poprawy, tak więc w drugiej połowie trzeba będzie tak, najpierw zmotywować zawodników, tak więc moi drodzy, nie jestem zadowolony z tej postawy, no i gitara. I Bonman wznawia, a Uerdingen jednak prowadzi z Magdeburgiem, tak więc spadamy na drugie miejsce, chociaż zobaczmy, bo Ryser ma wspaniałą okazję, nie ma, już się zacząłem cieszyć, a nie ma gola. Kraus do Bjarnasona, ten oddaje piłkę Ryserowi, Ryser! I kolejny strzał Rysera, już nawet nie wiem który. Wyłapany. No, nie mamy szczęścia. No i trzeba przyznać, że Bonman gra naprawdę świetne zawody. Znów na Rysera oddaje strzał, niecelnie. 83. minuta, no już coraz bliżej końcówki tego spotkania. Jak na razie bezbramkowo. Bergman. Ależ pięknie tam wychodził Hemlein. Nie chcieli ryzykować i mu tam podawać. Fechner. Hersier. Zagranie w pole karne tutaj z pierwszej piłki. Jeszcze Sternberg. Sternberg dośrodkowuje. Bjarnason też nie doszedł do strzału. Oddaje strzał Fechner, ale prosto w Bonmana. No i już ostatnie 20 sekund tego spotkania, więc chyba będzie bezbramkowy remis na naszym stadionie. Tak więc no jak tak ciężko tutaj było. Ciekawe jak będzie w rewanżu. Ale jeszcze długi czas przed nim. Zobaczymy też jak wtedy będą miejsca wyglądały. No i panie sędzio, kończymy. Tak jest, a więc no cóż, kolejny mecz, w którym przeważaliśmy dosyć solidnie, ale nie dało to nam żadnej bramki. 54% posiadania, 18 strzałów, 8 celnych. Najlepszy Bergman, gracz tego spotkania, najsłabszy Spahić. No nie miał za dużo do roboty. 0 celnych strzałów Munichu. No ale my chyba na własne życzenie zremisowaliśmy to spotkanie. Jeszcze podsumowanie, czyli w całym meczu aż 5 błędów Fechnera. To i tak jestem zadowolony, że nie straciliśmy bramki po żadnym z tych błędów. Szat tylko 8% celnych dośrodkowań, Hersier żadnego i Bjarnason w całym meczu żadnej akcji. No i większość drużyn ma już rozegraną swoją 14. kolejkę, a więc na drugim miejscu po 14 meczach jesteśmy. Tracimy 2 punkty do Uerdingen, ale zagramy z nimi w następnym odcinku. 4 punkty mamy przewagi nad trzecim miejscem, czwartym i piątym tak samo, tak więc no tutaj z tego co już widzę od samego początku ligi, tutaj jest bardzo ciasno właśnie w tych pierwszych 5-6 miejscach. Tak więc no zobaczymy jak to będzie wyglądało jeszcze przez kilkanaście następnych kolejek. No i teraz tak, tak jak mówiłem niedawno, nie chcę w każdym odcinku pokazywać tego samego, tak więc dzisiaj zajmiemy się tutaj dynamiką. No i zgranie umiarkowane już na plusie, tak więc jeszcze z pół sezonu do połówki dojdziemy, już tutaj powinny się pokazywać zielone informacje. Atmosfera jest znakomita, no ale oczywiście też dobra forma robi tutaj robotę. Poparcie dla menedżera dobre, ale spada chyba ze względu na ten remis. Hierarchia tutaj myślę, że niedużo się zmieniło. Tak więc myślę, że się będziemy zajmować tylko bardzo wpływowymi zawodnikami. Ewentualnie jak ktoś dostanie tutaj awans do wpływowego. No i mamy dwóch liderów, Kraus i Hemlein. Grupy towarzyskie, już ich się więcej porobiło, a więc mamy główną grupę, mamy grupę poboczną, których łączy podobny staż w klubie i poziom profesjonalizmu. Mamy grupę poboczną B, no i to są wszyscy zawodnicy nowi, czyli Karls wypożyczony oraz Pleczati z Schalke i tutaj Zehir wzięty z St. Pauli, ale determinacja mu skoczyła. No ładnie, ładnie. I Vanewecz tutaj cały czas od momentu przyjścia do klubu, no sam jest, nie ma żadnych kolegów, za bardzo z nikim nie rozmawia, tak więc no taki po prostu skryty, nieśmiały chłopak z niego. Zadowolenie. Tutaj doszła nam nowa rubryka, czas gry, to bardzo często sprawdzam, jak zawodnicy reagują na to, ile grają w meczach. Tak więc mamy tutaj kilku zachwyconych, a reszta wszyscy tutaj są usatysfakcjonowani. Dobra, no to chyba wszystko i jeszcze sprawdzimy sobie finanse, tak więc 5 milionów 600 tysięcy w tym momencie na koncie. Prognoza, cały czas idziemy w dobrą stronę, tak więc no miejmy nadzieję, że na koniec sezonu 2021-2022 będą te 22,5 miliona i że wtedy już będziemy walczyć tutaj o pierwszą Bundesligę. No zobaczymy. Na ten moment to by było już wszystko, a więc kolejne dwa mecze za nami, Zwickau 3-0 i Munich 0-0, tak więc już jutro, czyli kiedy w czwartek 7 listopada dostaniecie ode mnie mniej więcej o tej samej porze co dzisiaj kolejny odcinek, w którym zagramy sobie najpierw w meczu Pucharu Niemiec w drugiej rundzie z Hertą Berlin, a następnie właśnie z liderującym Uerdingen. No zobaczymy, gdzie będziemy w tabeli i w pucharze po następnym odcinku, na który już Was bardzo serdecznie zapraszam. Będę się z Wami żegnał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Siemano!